Malujemy.
A co malujecie?
Eee,
Ryby i stawy. Ryby i stawy.
a ja... Mi się zepsuło i muszę od nowa zrobić.
I żaba to mój A ja mam taką pracę. Super, co nie?
Nieformalną stolicą Żabiego Kraju, czyli krainy stawów hodowlanych na Śląsku Cieszyńskim, jest Skoczów. Tutaj od dwunastu lat odbywają się regionalne Dni Rybactwa. Fajnie się maluje ryby?
Tak. Oczywiście, super!
Ja mam takie. A ja...
Ryby na skoczowskim rynku pojawiają się nie tylko na rysunkach dzieci.
Karpia koi narysować. Tu jest karp, a tu sum.
Zaszumiały nasze piękne Beskidy. Zaszumiały nasze piękne Beskidy.
Mamy jedno z większych gospodarstw w południowej Polsce. No i tak sobie wędzimy, sprzedajemy takie produkty tu na skoczowskim rynku już od dziewięciu lat na, na, na dniach rybactwa. Także jesteśmy stale każdy rok.
Będzie to karp orientalny z pire z bobu i ziemniaków.
Ryba pod pierzynką migdałowo-cytrynową w sosie migdałowo-cytrynowym z omlecikiem warzywnym i truflem.
Faszerowanego karpia z sosem krewetkowym w asyście torcika szparagowego i kuti.
Dzisiaj po raz dziewiąty w Skoczowie odbywa się Międzynarodowe Mistrzostwa Europy w przyrządzaniu potraw z karpia. Jest to Mistrzostwa podzielone są na dwa dni. Jest to konkurs, w którym startują amatorzy, profesjonaliści, jak i uczniowie szkół gastronomicznych. W dniu dzisiejszym właśnie odbywa się konkurs dla szkół gastronomicznych i w tej chwili, co widać w kadrze, startują właśnie drużyny uczniowskie ze szkół gastronomicznych, no, z całego, można powiedzieć, południa Polski, bo jest i szkoła z Wrocławia, szkoła z Rzeszowa, szkoła z Krakowa i oczywiście tutaj okoliczne z okolic Skoczowa.
Co to jest ten Żabi Kraj?
Żabi Kraj to taka grupa rybacka.